Cześć, z tej strony Ormando, witam was bardzo serdecznie. Jesteśmy przy ósmym epizodzie, czyli jak na razie z głównej sagi ostatnim epizodzie, bo mamy jeszcze kilka dni do Skywalker Odrodzenie, więc pora pomówić sobie chyba o najbardziej kontrowersyjnym epizodzie, czyli Ostatni Jedi, ósmy epizod Gwiezdnych Wojen. Powiem wam tak. Jeżeli chodzi o ósmy epizod, to jest to epizod, do którego najmniej wracam i powiem wam szczerze, że mam go na płycie i od tamtego czasu, kiedy na tej płycie go mam, obejrzałem go tylko raz, co jest oczywiście karygodne dla każdego fana Gwiezdnych Wojen, no bo jak to? Ten Przebudzenie Mocy to katowałem już kilkanaście razy, a do Ostatniego Jedi jakoś nie mogłem wrócić. Jakoś nie mogłem wrócić, ale to nie dlatego, że nie lubię tego filmu, a postaram się zanalizować, dlaczego może tak jest. Więc po Przebudzeniu Mocy moje oczekiwania były bardzo duże. Zmienił się tutaj reżyser, J.J. Abramsa zastąpił Rian Johnson. Rian Johnson, który nie miał jakiegoś specjalnie dużego doświadczenia w Hollywood, nakręcił oczywiście kilka filmów, pamiętam Looper chociażby z Bruce'em Willisem i Jasonem Gordonem Levitem. Ale nie byłem do tego wyboru jakoś negatywnie nastawiony, chociaż zastanawiałem się, czy ten budżet, no jednak bądź co bądź Gwiezdne Wojny, no to budżet oczywiście ogromny w porównaniu chociażby do takiego Loopera, czy go po prostu nie przetłoczy, bo oczywiście J.J. Abrams, no to doświadczenie w kinie wysokobudżetowym już miał właściwie w tamtym okresie. Film musiał podjąć się trudnego zadania, bo musiał być tym środkowym epizodem. I wiele osób uważa środkowe epizody każdej właściwie trylogii za te najlepsze. Są tacy, co uważają, że Atak Klonów jest najlepszy w prequelach. Są tacy. <laughs> Imperium kontratakuje. No i tutaj miał być to ten właśnie epizod 8. Epizod 8 zaczyna się zaraz po tym, jak zakończył się epizod 7, czyli widzimy Rey, która podaje miecz świetlny Luke'owi Skywalkerowi, a Luke reaguje na to, powiedzmy, dość dziwnie, bo wyrzuca ten miecz świetlny. <laughs> I to było takie, co? Jak to? <laughs> O co chodzi? No i tutaj się okazuje, że no Luke Skywalker nie jest tym Luke'em Skywalkerem, już nie jest tym Luke'em Skywalkerem, którego mogliśmy pamiętać. Nie jest tym pełnym nadziei chłopakiem, którego mogliśmy właśnie oglądać w epizodach 4, 5 i 6. No tylko już starym dziodem, zmęczonym przez życie, stłamszonym przez to, co się wydarzyło, przez to, że posiadał on kiedyś szkołę Akademię Jedi, która z której właściwie wszyscy zginęli, zostali oni zamordowani przez rycerzy Ren oraz Kylo Rena, czyli Bena Solo, czyli jego tak naprawdę siostrzeńca. No i tak podłamany udał się na banicję, schował się przed wszystkimi, żeby nikt mu dupy nie truł, no ale Rey oczywiście, jako że przebudziła w sobie moc, jak to poprzedni tytuł poprzedniego filmu mówił, czyli przebudzenie mocy, no i chciała, aby właśnie Luke ją uczył. I sama postać Luke'a jest z czasem, nawet sam Mark Hamill gdzieś tam w wywiadach powiedział, że to nie jest jego Luke Skywalker, że jemu się to do końca nie podobało. Później się z tego trochę wycofywał, no wiecie, no ogólnie Mark Hamill to jest przesympatyczny koleś, jeżeli widzieliście jakiekolwiek wywiady, czy na przykład panele, które on prowadzi, no to po prostu to jest widać przesympatyczny gość, ale też gość już w takim wieku, o takim statusie, który nie musi się specjalnie przejmować tym, że źle coś powie, że ktoś go źle odbierze i tak dalej. Więc tutaj no palnął, bo palnął, później tak chyba z grzeczności trochę się tam z tego wycofywał, ale z jednej strony potrafię zrozumieć, o co mu chodzi, bo o ile chodzi o grę aktorską w tym epizodzie Marka Hamilla, no to świetnie było go znowu zobaczyć, no naprawdę, no to jest aktor, którego jednak mało jest na ekranach, mało go możemy oglądać, więc było go dobrze zobaczyć, a to jednak bardzo utalentowany aktor i aż żal bierze, że go ten Luke Skywalker tak zaszufladkował, że no nie mógł się nigdy z tej szufladki właściwie wydostać. On teraz już troszkę grywa w innych filmach, tam w jakimś serialu Templariusze widziałem, bardzo, jeszcze tego serialu nie widziałem, ale bardzo bym chciał zobaczyć właśnie ze względu na Marka Hamilla, czy też no oczywiście jest świetnym aktorem głosowym, który często, często się udziela, ostatnio chociażby w nowym Chuckim, którego też muszę sobie nadrobić. Dużo rzeczy muszę w tym roku nadrobić. Więc jakby pod samym względem gry aktorskiej Mark Hamill moim zdaniem wypadł super. Gorzej troszkę, jeżeli chodzi o właśnie zamysł na tą postać. Dużo takich moim zdaniem niepotrzebnych scen, jak to, kiedy oni tam przeskakują na tych palach przez jakąś dziurę, albo kiedy Luke pije mleko prosto z cycka jakiegoś tam stwora. No, nie wiem, po co to było, to takie troszkę było moim zdaniem wydłużanie niepotrzebnie, bo epizod 8 do tej pory jest najdłuższym epizodem i chyba Skywalker Odrodzenie będzie mimo wszystko troszkę krótszy od właśnie epizodu 8, więc troszkę moim zdaniem było tam niepotrzebnych takich elementów, które tak naprawdę psuły gdzieś wrażenie z tego wszystkiego, a nic nie dodawały tak naprawdę tym postaciom, ani nic takiego. Więc tutaj też oczywiście powracają inne postacie, powraca oczywiście Carrie Fisher, powraca Kylo Ren. No i tutaj najfajniejszym elementem całego tego filmu jest relacja między Rey a Kylo Renem, bo oni nagle potrafią splątać się mocą przy pomocy swoich umysłów i kiedy Rey jest na wyspie z Luke'em, to Kylo gdzieś tam w kosmosie fruwając potrafi z nią rozmawiać. Co jest no, ciekawym elementem, bo nie było tego wcześniej w Gwiezdnych Wojnach, to jest moc, której nie poznaliśmy specjalnie. Oczywiście były wizje, tak, chociażby Luke widział przyszłość, co się stanie z Leią i z Hanem, ale tak, żeby postacie mogły ze sobą na odległość rozmawiać przy pomocy mocy, to nie było. I ta właśnie, to takie kuszenie Rey na tą ciemną stronę mocy przez Kylo, to, że Luke w końcu postanawia tam jednak zaopiekować się tą Rey, choć sama ta sekwencja tych ćwiczeń i tak dalej według mnie słabo wypadała, tak trochę Rian Johnson chyba nie wiedział, jak ma to zrobić. Dużo w tym filmie się pojawia takich głupotek, które gdzieś tam psują niestety odbiór tego filmu. No bo kiedy Rey jest u Luke'a, to resztka ruchu oporu ucieka przed nowym porządkiem. I sama koncepcja tego, że są bohaterowie w statkach, <laughs> które lecą i tamci za nimi podążają. I jak skończy im się paliwo, to tamci ich dogonią, bo nie wiem, tamci nie potrafią przyspieszyć, nikt nie potrafi, skoro taka wielka armia tego najwyższego porządku, to nikt nie potrafi ich z drugiej strony, żadne myśliwce dogonić. No po prostu to, jak się tak nad tym zastanowić, to jest to dosyć komiczne, ale no, to miało chyba na celu tylko i wyłącznie pokazać nam jakiś taki uciekający czas naszych rebeliantów, żeby postać Finna, bo postać Finna po tym, co mu się stało w Przebudzeniu Mocy, w końcu się budzi, uleczona i on musi udać się z nową postacią, z postacią Rose, musi się udać po to, aby po prostu pomóc temu ruchowi oporu na tam planetę Kasyno, już zapomniałem, jak ta planeta się nazywała. I ten segment dla mnie to jest co totalnie do wywalenia, to ratowanie tych koników i tak dalej, to jest w ogóle dla mnie po nic, bo oni jakby konkluzja tego wątku mogłaby być po 5 minutach, ale wiecie, no trzeba zrobić najdłuższy film z Gwiezdnych Wojen, bo to już przedostatni, więc trzeba go wydłużyć jak najbardziej i powciskać tych scen niepotrzebnych. Więc to było dla mnie, ten motyw jest dla mnie całkowicie do wywalenia. Tak naprawdę przy tym filmie trzyma mnie głównie motyw właśnie Kylo Rena z Rey oraz z Luke'em Skywalkerem. Pojawia się w tym filmie Yoda, który jest kukłą, nie jest CGI, tylko jest kukłą. Fajnie było go zobaczyć, natomiast samo to strzelanie piorunami, skoro on jest duchem mocy, też mi się takie wydawało, no okej, no dobra, to jest Yoda, mogę to jeszcze przełknąć, miło było zobaczyć mimo wszystko Yodę na ekranie, ale mogło się bez tego też moim zdaniem obyć. I chyba dlatego też nie wracam do tego filmu, że tam nie ma takich, wiecie, takich dla mnie scen, które chciałbym oglądać. Bo na przykład bardzo ciekawie zapowiadała się scena gdzie Kylo Ren walczy wraz z Rey ramię w ramię przeciwko tym strażnikom Snoke'a. I to zapowiadało się bardzo ciekawie i wyglądało efektownie. Na pierwszy rzut oka to wyglądało efektownie, ale na drugi rzut oka, jak sobie spojrzycie na choreografię tej walki, na to, co robią te postacie w tle, ci strażnicy, to to jest po prostu dla mnie, nie wiem, kto był choreografem przy okazji Ostatniego Jedi, ale to było po prostu straszne, bo on wygląda efektownie, ten pojedynek, ale jest po prostu dla mnie słaby, słabo jest zrobiony. Oni tam machają bez sensu jakimiś, podkładają się pod te miecze. Nasi bohaterowie tam też, tam jest taka scena, że Rey siłuje się z jednym i wypuszcza swój miecz świetlny i łapie go drugą ręką. To co tamten nagle, jak ona wypuściła ten miecz świetlny, to nagle ją puściła. Ja to nie wiem, co tam się kompletnie dzieje. Nie wiem, kto to wymyślił, tą choreografię. To już naprawdę, to już choreografie w starej trylogii były bardziej... Tutaj takie, ta scena tej akcji, tej walki wydaje mi się taka, a no bo zróbmy to efektownie, ale w ogóle nieefektywnie, bo na przykład w Przebudzeniu Mocy, zobaczcie ten ostateczny pojedynek między Rey a Kylo. On nie jest jakoś mocno w choreografię, tak? Ale to było akurat zamierzone, bo J.J. Abrams mówił, że on nie chciał, żeby bohaterowie byli jakimiś takimi szermierzami, którzy strzelają fikołki, jak to było w prequelach, tylko chciał pokazać taką bardziej brutalną walkę i on tam nie do końca wszystko choreografował, w sensie nie do końca uczyli każdego dokładnie ruchu aktorów, po to, żeby to wyglądało bardziej naturalnie. A tutaj wręcz przeciwnie, każdy najdrobniejszy ruch każdego z tych strażników Rey czy właśnie Kylo jest pod choreografię, nie pod to, żeby to wyglądało naturalnie, że tak mogłaby wyglądać jakaś walka, tylko pod to, żeby to wyglądało wow, tak? Choć było tam kilka fajnych momentów, jak na przykład Kylo wrzucający jednego typa tam do jakiejś mielarki i to wyglądało, jakby krew wybuchła, no ale oni mieli oczywiście te czerwone kostiumy, więc wyglądało, jakby właśnie krew wybuchała, ale tutaj Disney oczywiście, Disney, proszę Państwa, tutaj to nie jest krew, to jest jego pancerz. No i też pomówmy sobie o Snoke'u. Tutaj też dużo osób stwierdziło, że no taki potężny lider Snoke, taki nowy imperator, a koleś ginie w tej części i to ginie jak po prostu szmaciarz. Ale czy to nie jest ciekawe? W sensie, czy nie poszli oni jednak pod prąd oczekiwaniom wszystkich? Wszyscy myśleli, że oczywiście cały wątek ze Snoke'iem przejdzie do kolejnego epizodu, tak? I tam będzie ostateczny pojedynek między właśnie Rey i Snoke'iem. Może właśnie Kylo przejdzie na tą jasną stronę mocy i pomoże Rey. A może Rey przejdzie na ciemną, Kylo na jasną. Też były takie dywagacje. Nawet byłem ciekawy, jakby coś takiego się potoczyło, żeby to Rey była to jakby w ostatnim epizodzie po tej ciemnej stronie mocy, a Kylo tym dobrym, to by było na przykład coś. Oczywiście Kylo musi zginąć, bo zabił Hana Solo, ale jakby przeszedł jednak wcześniej na jasną stronę mocy, no to nie byłby zły myk. No więc tutaj zabijają, właściwie Kylo zabija swojego mistrza ciemnej strony i przyjmuje dowództwo nad najwyższym porządkiem. Więc to było pójście też pod taki fajnie, to znaczy fajnie, fajnie, nie fajnie. Zobaczymy, jaka będzie konkluzja całej trylogii. To tak naprawdę wtedy mi powie, mnie osobiście, czy było to warte tego wszystkiego, czy jednak wizja Riana Johnsona popsuła gdzieś całą wizję na tą trylogię. Bo boję się, że niestety Abramsowi zabraknie tego jednego filmu, żeby to ładnie klamrą zapiąć i tutaj, no, sam Abrams mówi, że dziewiąty epizod ma zamknąć całą sagę, tak? Czyli wszystkie 9 filmów ma zamknąć w tym jednym. I boję się, że mu tu trochę zabraknie przez tego ostatniego Jedi czasu, przez to, że Rian Johnson gdzieś tam musiał trochę namieszać. Wątek rodziców Rey może najpierw. Więc wątek rodziców Rey, no tutaj Kylo mówi, że tak naprawdę no, sprzedali ją za paczkę fajek i dwie skrzynki wódki. I to tyle, i to są twoi rodzice i tak naprawdę radź sobie. <laughs> Nikt o ciebie nie dba. Ale wydaje mi się, że to jednak była sztuczka Kylo Rena, że jednak dziewiąty epizod pokaże nam, kim byli ci rodzice. Nie musi to być ktoś najważniejszy, chociaż tytuł Skywalker Odrodzenie no jednak coś chyba sugeruje, tak? Nie jest to odrodzenie Jedi, bo jakby było odrodzenie Jedi, no to można by było pomyśleć, że chłopaczek z ósmego epizodu, co sobie miotłę do siebie na końcu przysunął, to jest właśnie ten nowe pokolenie Jedi. Ale to jednak mamy tutaj nazwisko Skywalkerów. Więc zobaczymy. Ja już nie chcę dywagować, czy ona jest ze Skywalkerów, czy nie jest ze Skywalkerów. Może jest, może nie jest. Już wolę po prostu poczekać na ten dziewiąty epizod, ale to, co było w ósmym, dużo osób wzięło za pewnik, a moim zdaniem nie powinni do końca wierzyć słowom Kylo Rena, który chciał po prostu Rey przeciągnąć na ciemną stronę mocy, co w pewnym momencie mu się gdzieś tam udawało, tak? Ale zanim troszkę się dziewczyna ogarnęła. Dobrze, o czym jeszcze chciałem powiedzieć? O Finnie, Poe. No, Finn i Poe i nasza Rose, powiedzmy. Więc moim zdaniem ten wątek, właśnie tak jak mówiłem, ten wątek podróży Finna z Rose na tą planetę z kasynem i ten cały wątek z Benicio del Toro jest do śmietnika. <laughs> Nie lubię tego wątku. On jest dla mnie nudny, niepotrzebny. Można było to rozwiązać w 5 sekund, ale trzeba było z tego zrobić godzinną eskapadę dla ratowania koników.
Które to koniki powrócą w epizodzie 9, więc może J.J. Abrams mówi, Boże, te koniki wsadził, coś trzeba zrobić z tymi konikami, żeby nie było, że ten Rian Johnson takie głupoty tam wsadza. Więc dla mnie to jest niepotrzebne i przez to uważam, że w ogóle postać Finna nie została dalej wykorzystana. Nie została dalej wykorzystana i ona fajnie się sprawdzała w epizodzie 7 jako ten taki osoba wprowadzająca widzów do tego świata na nowo, ale jest właściwie niepotrzebna w tym ósmym. Właściwie nic ciekawego ona nie wprowadza, tylko jest zapychaczem. To jest troszkę przypadek tego, że no, została nam postać, która przeżyła poprzedni epizod, no to no, głupio by było, żeby go teraz nie było, tak? No i przez to też postać Rose, którą tak wielu hejtuje, no bo tam był wielki rodzący się romans, to też jest, to chyba tutaj, no, tutaj chyba ktoś uczył się scenopisarstwa romansów od George'a Lucasa samego, bo sam ten końcowy pocałunek, to, że Finn chciał się poświęcić, Rose go uratowała, to jest właśnie scenopisarstwo na poziomie niestety <laughs> George'a Lucasa. Mam nadzieję, że porzucą ten wątek, bo naprawdę jeżeli Finn ma się z kimkolwiek w tych filmach spiknąć, choć mam nadzieję, że w ogóle niepotrzebny nam jest żaden tego typu wątek akurat w tych filmach, ale jak z kimś miałby się spiknąć, to z Poe. No, popatrzcie na ten film i nie powiecie mi, że nie ma więcej chemii, czy ten, czy poprzedni epizod, czy nie ma więcej chemii między Johnem Boyegą a Oscarem Isaaciem niż między właśnie Finnem a Rose. Co do Poe, no to tutaj on ma wyrosnąć na takiego nowego dowódcę właśnie tego Resistance. No, okej, rozumiem jakby to podejście, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że Carrie Fisher no niestety już nie ma na tym świecie. No i wątek z nią będzie mocno ograniczony, jeżeli chodzi o właśnie dziewiąty epizod, więc gdzieś tam tym naturalnym przedłużeniem takiego troszkę narwanego pilota, który jednak musi gdzieś tam dla dobra reszty się ogarnąć i być tym przywódcą. No rozumiem i jak najbardziej popieram ten wybór. Mam nadzieję, że to zostanie fajnie poprowadzone w dziewiątym właśnie epizodzie. No i teraz może do samej końcówki, też dosyć kontrowersyjnej, a mianowicie pojedynku między Kylo Renem a Luke'em Skywalkerem. Sam pojedynek, sam pomysł na pojedynek, na to, że Luke jest tym duchem i mimo wszystko nie może dotknąć Kylo Rena, żeby dać czas ruchowi oporu do tego, aby się zdążyli wycofać, bo zostaje ich tam dosłownie garstka, jeszcze Rey przybywa na pomoc. To jest bardzo fajny koncept. Oczywiście wielka szkoda, że te miecze się nie skrzyżowały tak <laughs> naprawdę w tym pojedynku, ale to, kiedy pojawia się Luke Przed właściwie tymi maszynami kroczącymi, gdzie jest Kylo Ren i zaczynają do niego strzelać, a on wychodzi i tam sobie otrzepuje szatę. No to było wow, no fajnie, że Luke w końcu pokazał, że ma taką moc, że jest faktycznie tym mistrzem Jedi teraz. Tam jest też taka fajna ciekawostka, zauważcie, że na tej planecie, na której oni są, tej pokrytej solą, Luke nie zostawia śladów. Tam każdy jak chodzi, to widać ślady, takie czerwone zostają, jak chodzą po tej soli, a tutaj no jednak to przywiązanie do tych detali tutaj zostało zachowane i ani razu właśnie Luke nie zostawia żadnego śladu, co też dla wielu było jakąś tam zagadką, że tutaj coś jest nie tak z tym Luke'iem, że to chyba nie jest do końca Luke. Już biorąc pod uwagę, że Luke zupełnie inaczej wyglądał jednak w postaci tego ducha i miał miecz świetlny, który w tamtym czasie był zniszczony. To Kylo Ren tego nie zauważył, zaślepiony żądzą zemsty i tak dalej. Więc podsumowując ten ósmy epizod, no nie napawał mnie on jakimś super optymizmem, w sensie no nie będzie to jeden z moich ulubionych epizodów, bo po prostu ma za dużo dużyzn, za dużo głupot, chociażby ten pierwszy pojedynek w kosmosie, co oni zrzucają te bombowce i tak dalej, w ogóle ten cały motyw z tymi bombowcami. Nie wiem, były Y-Wingi, to były bombowce zawsze w Gwiezdnych Wojnach, dlaczego wzięli jakieś... Ech. Ale to już takie, to akurat to takie czepialstwo, ale ten cały wątek z Benicio del Toro, Finnem i Rose. Fajny był efekt specjalny, kiedy ta przywódczyni, jedna z przywódczyń ruchu oporu w nadświetlnej wleciała w ten niszczyciel. To był super, to było takie jeszcze jak oglądałem to w kinie 4DX Cinema City, to zrobiło to wrażenie. To było fajne. Ale to nie jest część, którą, nie wiem, nienawidzę, czy coś takiego, czy ten, tylko trochę boję się, że za dużo tam zostało nakomplikowane i teraz będzie ciężko to wszystko porozplątywać w jednym filmie. Ale to ocenimy sobie oczywiście po seansie 9. epizodu. Także dajcie mi znać, jak wy oceniacie Ostatniego Jedi, co wam się podobało w tym filmie, co wam się nie podobało, czy przypominaliście sobie jakoś tam, oceniacie go może inaczej po tym czasie, który minął. Wszystko dla was w komentarzu. Jeżeli chcecie dalej ze mną być przy maratonie Gwiezdnych Wojen, to pamiętajcie o subskrypcji, a dla reszty o łapkach przypominam, a socialki Facebook, Instagram i Twitterek są oczywiście w opisie. Dzięki wielkie, kłania się Ormando i niech moc będzie z wami.